Co się dzieje, gdy nie jesteś już zasilaniem narcyza? Przede wszystkim narcyz będzie żywił do ciebie głęboką nienawiść. Mgła, która wkradła się do twojego umysłu, z każdym dniem będzie zanikać, aż całkowicie zniknie. Twoje pozytywne wspomnienia o narcyzie zostaną zburzone i zostaną zamienione w surową ocenę rzeczywistości. Teraz bardzo dokładnie widzisz ich wszystkie oszustwa. Doświadczysz gniewu i staniesz się zdeterminowana, aby pójść naprzód. Skupisz się na odbudowie siebie i swojego życia. Nauczysz się unikać prób manipulacji, jednocześnie chroniąc się przed przyszłymi szkodami. Będziesz się rozwijać na wielu płaszczyznach życiowych. Ustalisz twarde granice i nie będziesz tolerować nikogo, kto je narusza. Wyznaczysz sobie i osiągniesz osobiste cele. Odkryjesz na nowo umiejętność uśmiechania się, śmiechu i kochania siebie i oczywiście wszystkich innych. Będziesz pracować nad poprawą siebie i w pełni przejmiesz odpowiedzialność za swoje czyny. Będziesz eksplorować swoją seksualność i swoją miłość, a wszystko to przy zachowaniu zdrowych granic i niezależności. Odzyskasz życie, ale z większym poczuciem spełnienia niż dotychczas. Pomożesz innym, którzy również ucierpieli z powodu nadużyć toksycznych ludzi.